Okej, możemy stworzyć małe dziecko. Czy można stworzyć jeszcze mniejsze? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Baby in Yellow i dzisiaj, słuchajcie, wyszedł update do tej gry, także trzeba, trzeba sprawdzić, co się zmieniło w tym po potworze tutaj. Na pewno mamy jakieś banany na stole, tego chyba wcześniej nie było. W łazience, łazienka jest jakaś dłuższa teraz. Nadal dziecko można utopić, więc jest dobrze. Czy, co to za pokeball tu jest? Musimy zebrać sześć dusz, żeby to otworzyć, okej. Zabawki teraz są za darmo, więc te doktory teraz będą za nami chodzić, ale to na razie nieważne, trzeba zobaczyć, co tu się zmieniło. Mamy jajka, czy można dziecko... Jaj... Jajkiem? <laughs> Mamy też tutaj masę jedzenia! Ej, w szafkach nawet są rzeczy teraz jakieś. Patrzcie, czy my będziemy jakieś dodatkowe rzeczy mieć z tej kam... Nie! Nie mówcie, że można wrzucić dziecko do śmieci i on je wciągnie. Proszę! Proszę! Pro... Właź! Właź! <laughs> Dobrze, czyli do śmietnika już dziecka włożyć nie można niestety. Później go włożymy do pokebola, ale na obecną chwilę zobaczmy, co się zmieniło na górze. Co to za łapki? O, tu jest jakieś kolejne przejście. Czy ty coś tam schowałeś jakiegoś potwora? Pewnie jakiś trzygłowy pies, znając ciebie. Dobrze, w takim razie zobaczmy, jak sobie radzisz w pralce. To jest genialne! Czemu on się cieszy? To jest przerażające po chwili. Co mu się z oczami sta... Wszystko w porządku? <laughs> No, to jeszcze raz w takim razie. Ale jako że ciebie nie możemy wyrzucić, to możemy wyrzucić twoją minia... Miniatur... Czemu tego się nie da wyrzucić? To jest tylko do jedzenia? Czemu łazienka jest zamknięta? Ja ją zamykałem? Dobrze, wejdźmy, zróbmy to, co trzeba. Zróbmy to, co trzeba. Mam nadzieję, że tym razem ci nic nie odwali. Chcesz tu się zmieniać? Spoko. Nie ma sprawy. Nie biorę cię do łóżka, bo znowu będziesz mnie gonić, potworze. O, tu jest klucz! Tu był cały czas klucz! Dobrze, wchodzimy tam. Ty też, ty też tu włazi... Włazisz! Co wy trzymacie na tym strychu? A to nie był blok przypadkiem? Okej. Okay. Dobrze, jakieś zwykłe rzeczy. Mamy kotka. To okej, popatrzmy się bliżej.
O, co tu się dzieje w ogóle? Czy, czy to jest jakiś księżyc? Czy co? Nie no, kota tu mają. W sensie, czemu mam się bać kota? Czarny kot się zbliża. Gdzie? Niedługo. W dwa tysiące dwudziestym drugim. Co się cieszysz? <laughs> Dobrze, czyli kot z obrazka po prostu zniknął. Ja bym tutaj coś narysował, ale nie powiem co, bo mi monetyzację zabiorą, ale niestety się nie da. Czyli tutaj nic zbytnio nie było. Dobrze, to, to, to normalne. No nie wchodź tam! Zamknij. Czemu tego się nie da zamknąć teraz? Ty, ty do pralki w takim razie idź. Powinienem tam jakiś młotek wrzucić czy coś, żeby on się razem z nim poturbował. Cze- czemu masz głowę w ścianie? Mamy problem. Jak ja to wytłumaczę twojej matce? <laughs> No ma głowę w ścianie! O dobrze, <laughs> udało się. Dobrze, do spania. Tak się usypia dzieci, prawda? No nie no, trzeba jeszcze o kocie mu opowiadać. Trzymaj, czytaj. <laughs> No dobrze. Czemu to dziecko jest creepy? Czemu ta książka zasłania mi widok wszystkiego? Jak dziecko mi wyskoczy, gdy odłożę tą książkę, to będę zdenerwowany. A ci, którzy chcą czytać, to, to zatrzymujcie sobie film, bo to, to jest ta księżniczka? Czy, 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 czy z tą księżniczką wszystko w porządku? Czy... Poczekajcie. Śpi? Śpi? Serio? Czemu chrapiesz? Żadna żona nie będzie cię chciała, jak tak już wcześnie chrapiesz. Dobrze, dziecko poszło spać. Ej, teraz historia jest znacznie inna, troszkę inaczej to wygląda. I teraz przydałby się jakiś młotek, żeby dziecko na pewno nie wstało. Ale niech będzie. Chrapie, jest dobrze. Czekamy na rodziców, idziemy na kanapę w kimę spać. Proszę, zaśnij, zaśnij. Nie! <gasps> Co to było? Coś się otworzyło, coś się otworzyło, coś... Gdzie jest to dziecko? Nie no, znowu tutaj jesteś. Czy mogę po prostu wrzucić cię do windy? Proszę. Jedź. Czekaj. I nie! Nie! Nie z nim! Nie z nim! Nie! Musimy znaleźć dwie dodatkowe dusze, tylko spadamy. Ale delikatnie. Jak tylko cię złapię, to wsadzę cię do tego pieca i tym razem nie otworzę, czaisz? Chociaż ty teleportować się umiesz. Ale mamy siedem dusz, potrzebujemy jeszcze jedną duszę i będziemy mogli schować dziecko do tego pokebola. Później, jak ktoś będzie z nami walczyć, to wyciągniemy satanistyczne dziecko i będzie, będzie walczyć dla nas. Co się z nim dzieje, to jest przerażające.
<laughs> Co to było? Znalazłem ósmą duszę. To, to, to normalne, że wyrzucam dziecko do wentów. I czemu on się cieszy? To jest przerażające. Okej, więcej dusz! Tu nie ma, nie, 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 ja już pamiętam. Pamiętam wszystko, czaisz? Ja wychodzę stąd. Nie wychodź, wychodzę, wychodzę, czaisz? Idę, idę. Nie płacz, zje... Nie! No już znowu mnie goni! Dobra, ja, ja to ogarnę i, i zaraz do was wracam, bo to już oglądaliście dużo razy, a musimy odkryć sekret. Tak jakby sekret. O! <clears throat> Nie, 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 nie bałem się. <laughs> Mamy wszystkie dwanaście dusz. Dziecko oczywiście się tepnęło, ale nieważne. Przechodzimy do ciebie jeszcze normalnego w miarę. Otóż przez to, że mamy jedenaście dusz, po pierwsze możemy otworzyć to w końcu, czaisz? Otwieramy Pokebola i cię tam zamknę na zawsze. Dobrze, otwórzmy. Co? Co? O, mogę mu dać jakąś potkę? Proszę, żeby to cię uśmierciło. Okej, możemy stworzyć małe dziecko. Czy można stworzyć jeszcze mniejsze? Czemu on... <laughs> Ale to jest cudowne! Mamy jeszcze mniejsze dziecko, które jeszcze łatwiej zmieścić do kosza tym razem. Prawie. <laughs> Prawie. Okej, czyli bardziej się pomniejszyć nie da. Co? Teraz, teraz lata. Okej. A czy można mu wszystko naraz da... dać? <laughs> Bo jakbym wziął to, teraz wziął to. Serio, masz moc latania przez pierdzenie. Mamo, kupmy Supermana. A mama, Supermana mamy w domu. Tymczasem Superman w domu. No dosłownie. Dobrze, czyli do Pokebola dziecka nie można schować, ale... Czekajcie, czy mo... Co to były za oczy przez chwilę? Ej, halo, dziecko, nie utykaj tam. Ale wpadłem <laughs> na super pomysł. Przepraszam cię, że biję tobą talerze wszystkie. Wpadłem na super... Nie to! Nie to! Chodź tu! Wpadłem na super pomysł. Co jak włożymy go do szafki, w której nie powinien się teoretycznie zmieścić? Zamkniemy szafkę. To, to zobaczmy, co się z nim stanie, bo na obecną chwilę nie jest zbyt zadowolony. I proszę bardzo.
Ale jakoś wcale mi nie jest smutno przez to, w co on się później zamienia. Nawet patrząc na tą jego minę, jakby, chociaż jego mina mówi, proszę wypuść mnie, a oczy zabiję cię. <laughs> Dlatego go tu zostawiamy i musimy wykorzystać kolejną rzecz, czyli na przykład możemy dla dziecka założyć kapelusz. Jak tam się czu... <laughs> On nie jest zadowolony. Dobrze, zmienię ci kapelusz. O, <gasps> ma oksy! <laughs> Ej, masz nowe oksy, czemu się nie cieszysz? Jakby tak włożyć parę rzeczy tutaj, żeby razem ze swoim... <laughs> Dziecko z oksami w pralce. <laughs> Czemu on jest zadowolony? Tak mi się to nie podoba. Czy jak położę go tutaj, wezmę to, to czy dziecko... Co? Co? Czemu twoja pielucha odży... odżyła i ucieka ode mnie? Co? Co ty robisz? Co ty... <laughs> O co chodzi z tą pieluchą? Nie no, on ma nawet magiczną pieluchę. Na sobie! O, w pokoju rodziców jeszcze nie by... Nie byliśmy. Okej. Współczuję ci życia ogólnie. Szczególnie, że dziecko w nią czasami coś robi. Czekajcie, czy on będzie teraz straszył nas okularami? Muszę to zobaczyć, po prostu muszę. Czekajcie, czy on jest księżniczką? Bo tak jakby... Że poszedł w kimę z oksami. <laughs> To tak cudownie wygląda. Co? Ej, mamy pierwszy raz kogoś przy drzwiach. Toster? Ej, tego się nie spodziewałem. Ej, możemy stworzyć tosty teraz. Z jajkami. Czy ja mogę tak w nieskończoność dawać rzeczy? Nie gadaj. Dobra, zaraz wracam. Okej. Jeszcze troszkę chleba. Na... Nie mogę dać chleba? O, dałem chleb. I wszystko się zgięło. E... Co? Jak mam cię nakarmić, skoro wybuchł toster? Dobrze, pójdźmy po dziecko w takim razie. Halo. Gdzie ty jesteś? Ej, gdzie on jest? A, tutaj. O, tego nie było tutaj. Musimy zanieść dziecku butelkę. Okej, udało się już. Czy to jest to miejsce? Halo, mam dla ciebie butelkę. Co za głupie dziecko. <laughs> To mi się tak podoba, gdy on ma te okulary. Jedz, proszę. Już, nakarmiłem cię. Uspokój się. Jak on będzie kręcić tą głową z oksami, to, to ja nie wytrzymam po prostu. O!
Okej. Wyglądało to teraz inaczej. Jeszcze zabawki wyleciały, co? <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zamknij te drzwi! Ała! Nie bijcie mnie! Dobra, idę, idę, idę. Ej, tego nie było! Czy mogę tu przejść? Lodówka nie, lodówka nie. Dobra, idę na górę, nie bij mnie zabawkami. Wow! Dobra, dobra, to nie było straszne, to nie, to nie było straszne. Smoczek szatana jakiś! Gdzie te dziecko? Gdzie te dziecko? Musimy je smoczkiem... Smoczkiem ogarnąć. <laughs> Ej, tego nie było, tego kompletnie nie było. Dziecko, zoksa! Mi... Idzie spać. Jesteś jakimś ma... Ja chodzę? Co? <laughs> Ziomeczku, ty nie jesteś straszny. <laughs> Ja po prostu z tego nie mogę, przepraszam. Ale ja... <laughs> Do spania. <laughs> O nie, muszę prawidłowego pluszaka włożyć. A co jak nieprawidłowego włożę? Masz kota. Nie, nie chcesz kota? Dobra, masz królika. Nie, nie chcesz królika? Dobra, masz owcę. Proszę ba... Ta, ta księżniczka troszkę gorzej wygląda z czasem. Czy, czy ona zje owcę? Co to jest ta księżniczka? A... Okej, okej. Nie no, plusza... Co tu się dzieje? To jest kompletnie inaczej. Ej, bez kitu. Zabiera nas do piekła. Znowu. Dobra, już byłem parę razy. Nic się nie stanie. Do, dobranoc. Także dziękuję wam za oglądanie. To wszystko w tym update'cie. Ja się nie spodziewałem, że aż tyle zmian będzie. Myślałem, że włożę po prostu dziecko do pralki i się skończy odcinek, ale było mega dużo rzeczy. Także ja was żegnam. Pa, pa.